Siema, siema widzowie, w dzisiejszym filmie nowa seria na moim kanale, a to będą właśnie mister Gifty. Mam dzisiaj dwóch gości na odcinek i tu będą się przybijać po prostu na niektóre boksy. Warto się przebić, a nie na niektóre nie. I jest w pewnym boksie jeden ticket, który, o którym wam powiem w dalszej części odcinka, który pozwoli uczestnikom przejść do finałowego odcinka, w którym w finałowym odcinku będzie do wygrania Titan. No i co, możecie się przywitać.
Siemano, siemano.
Siema, siema.
Jest tutaj Miły i Misiek. Eee, no i co, tak za bardzo, eee, nie wiem, chyba możemy już zaczynać. Eee, który z was chce pierwszy wybierać e, boksa? Od jeden do szesnastu.
Możesz zacząć.
Liczba.
Y, od ilu? Od jeden do ilu?
Do szesnastu.
Dobra, dobra. To kto? No to nie wiem. Obojętnie mi.
Dobra, zacznij.
Dobra, dobra. Hmm, no to moją liczbą będzie... <laughs> Dobra, Misiek, robimy tak. Ja biorę sześć, ty bierzesz siedem.
Dobra.
Ale nie, to w sensie chodzi o to, że e, ty wybierasz e, Miły teraz, a później dopiero Misiek, jak będzie kolejna licytacja.
No dobra, no to o to mi chodzi, no. No ale dobra.
No dobra. No to sześć.
No to sześć. sześć.
E, dobra, no to prawdę mówiąc, możecie się już przebijać, ja już widzę, co tam jest, e, widzowie też już widzą. Pamiętajcie jeszcze, mogą być słabe rzeczy i dobre rzeczy, ja wam tylko powiem, a możecie się przebijać. Najlepiej było, jakbyście po milionie, ale możecie też yy, po tysiącach. No to dobra, minimalna cena no to jest milion, kto chce dać milion za to.
Ja.
No to Miły mi dwa miliony od Miśka po raz pierwszy.
Ja daję dwa.
Ja daję cztery.
cztery miliony po raz pierwszy, po raz drugi, cztery i pół po raz pierwszy,
Cztery i pół.
Ja dam piętnaście.
piętnaście milionów po raz pierwszy, piętnaście milionów po raz drugi,
Mm, szesnaście. szesnaście.
szesnaście milionów po raz pierwszy, szesnaście, dwadzieścia milionów po raz pierwszy, dwadzieścia milionów po raz drugi,
dwadzieścia.
Dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć milionów po raz pierwszy, trzydzieści po raz pierwszy, trzydzieści po raz
trzydzieści.
czterdzieści.
drugi, czterdzieści po raz pierwszy, cztery, pięćdziesiąt po raz pierwszy.
pięćdziesiąt.
Pas.
Pas, dobra, no to pięćdziesiąt wygrało. Nie wiem, co mam powiedzieć, bo Miły, yy, najpierw poproszę gemy od ciebie, a później ci pokażę, co było w boksiku, widzowie. Teraz nie wiem, niedługo wbiję do ciebie, Miły, na live'a i yy, ten.
Okej.
I może moderatora dostanę, coś tam, coś tam.
<laughs> No, no zobaczymy.
Dobra, i ja już otwieram tego boksika.
E, weź. Mówiłem, żebyście nie dawali za dużo jak na pierwszy raz. E, prze, nie, przez przypadek dałem sobie sobie trade'a, dobra. Żebyście nie dawali za pierwszy, na pierwszy raz za dużo, bo może to się wam nie zwrócić.
Nie.
I mi wygrałeś właśnie oto takie rzeczy za pięćdziesiąt milionów.
Nie.
Co wygrałeś?
Niestety.
Co o tym sądzisz?
Buta i gówno.
Dla Miśka tylko jeszcze powiem. Wygrał kupę i, yy, i buta, czyli że wyszedł na minus. I to bardzo.
No to klasa.
Taka cisza, nie wiem.
Dobra, to ja wybieram teraz boks siódmy.
Co o tym sądzicie?
No, niech będzie.
Misiek.
Ale co?
Ale cisza.
Jeszcze raz, a co teraz mamy robić?
Co o tym sądzicie?
Jeszcze bijemy się? Czy o czym sądzimy? Co? Sorry, bo nie słuchałem na chwilę.
Halo?
Halo.
No co?
Oni prankują czy co? Halo?
Halo.
No to ciebie się nie słyszysz nas?
Słyszycie mnie?
No my ciebie ta.
Halo.
Halo? I co jest?
<laughs>
Aha, coś się zepsuło, no to fajnie. Ja was nie.
Halo?
Halo.
Ej, dobra, rozłączę się z Discorda i wejdźcie jeszcze raz. Coś mi... w sensie nie wiem, ale rozłączycie się i wejdziecie jeszcze raz, bo was coś nie słychać teraz.
Halo.
Halo, halo? What the fuck?
Ej, ale stres.
Słychać?
A teraz?
Halo.
O, już lepiej, dobra.
Halo, halo.
Dobra, nieważne.
Słychać?
No tak, już sorry, ale miałem <laughs> problem. E, już jest wszystko dobrze. A co o tym, mis- e, miły, sądzisz?
O tym, co dostałem? No gówno.
No. No. Mówiłem, żebyście nie ryzykowali jak na pierwszy raz, a już dałeś pięćdziesiąt milionów mi, a...
No.
No dobra. W każdym razie, Misiek, wybierasz siedem, tak jak miły ci doradzał, czy inny wybierasz?
Tak, siedem, siedem, siedem.
Siedem.
Dobra, no to teraz trochę inna sytuacja. No to co, możecie się przebijać. Ja wam nie będę mówił już, jaka wartość jest, tylko po prostu się przebijajcie.
Okej. Okay. No to daję dziesięć milionów.
Ojej, dziesięć milionów po raz pierwszy.
No to ja dwanaście.
Ile?
Dwanaście.
dwanaście milionów po raz pierwszy. dwanaście mi-, dwadzieścia?
dwadzieścia. Tak.
To ja dwadzieścia pięć.
dwadzieścia milionów po raz pierwszy. dwadzieścia pięć po raz pierwszy. dwadzieścia pięć po raz drugi.
trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć po raz pierwszy. trzydzieści pięć po...
Trzydzieści sześć.
trzydzieści sześć po raz pierwszy. trzydzieści sześć po raz drugi. I trzydzieści sześć po raz trzeci. No to dobra. On to Misiek najpierw gemy, a później ci pokażę, co wygrałeś. Dobra, no to dzięki za trzydzieści sześć milionów i już ci daję, w sensie otwieram boksa. Mogę już wam powiedzieć, jak już wszystko jest zapłacone w tym boksie akurat był, bo chciałem też taką dziwne coś zrobić i był jeden huge'ik i też y, był but. Więc wygrałeś jednego huge'ika i coś, co w ogóle nie jest warte.
Aha.
Druga rzecz, już ci daję trade'a.
No i fajnie.
A to git chyba. A jakiego huge'a? dziesięć milionów czy co?
No tak myślę, że za dwanaście trzynaście milionów zejdzie.
Nie tam, takiego słabego.
Bo nie ma rappu, to jest ten z Halloween eventu.
A, no to, to dobrze, że nie windowałem. Mhm.
Dobra, no to druga rzecz już jest zrobiona.
Dobra, nieźle.
E, I miły, no to teraz ty wybierasz boksa.
Poproszę jedynkę.
Aha, czekaj, coś musiało mi się... Przepraszam, zepsułem jedną rzecz, bo ten... E, wziąłem rzeczy i zapomniałem zmienić bo, e, koloru boksa. To jeszcze raz ci zrobię, poczekaj. Nie, bo tak się stresuję, sorry jeszcze raz wam, że...
Luz, luz.
Um, czyli że jedynka.
Tak.
Dobra, no to widzowie już jedynkę widzą. I tutaj akurat też kto pierwszy, kto chce, niech zaczyna licytować.
piętnaście.
piętnaście milionów po raz pierwszy.
Dwadzieścia.
dwadzieścia milionów po raz pierwszy. dwadzieścia milionów po raz drugi.
trzydzieści.
trzydzieści milionów po raz pierwszy. trzydzieści milionów po raz...
Dobra, puszczam.
Dobra, no i za trzydzieści milionów, no to tutaj akurat Miły e, wygrał bardziej, ale to na razie geny, nie będę za dużo mówił. Jak uda ci się oczywiście to sprzedać.
Okej, okej, okej.
Mm, nie wiem, na easy raczej. Się postawię i się sprzeda.
Okej, już ci pokazuję. Otwieram boksa. Polecam widzowie zostawić łapkę w górę, suba e, i do maila mi coś przysłać, jak chcecie, bo dla tej serii się wyzerowałem. Teraz trochę dostaję te gemy, bo e, weź wszystko. Jak widzicie, trochę dostaję teraz gemów, ale zawsze jak mi coś tam dacie, to bardzo oczywiście serdecznie dziękuję. E, a miły wykrywasz e, pięćdziesiąt takich potek, e, które dają dziesięć tysięcy punktów doświadczenia dla Titaników i warta, warte sto milionów, więc wyszedłeś o siedemdziesiąt milionów na plus, o ile uda ci się to sprzedać.
Uuu. Uuu. Mm, Dziękuję, dziękuję. To się przyda, serio. To się sprzeda na easy nawet. Poczekaj, ja już, ja już to wystawię.
Dobra, no i teraz Misiek e, wybiera liczbę. Czekaj, Misiek, ja już tylko zrobię kolory. E, od jeden do trzynastu teraz, bo trzy boxy już były.
Mm, to dwanaście.
Dobra, no to ja już wiem, co w tym boksiku jest i co. Możemy zaczynać licytację, poczekam, aż ktoś pierwszy da.
No to ja pięć.
Pięć.
A, no to
Okej.
No to sześć.
nie wiem komu. sześć milionów w takim razie po raz pierwszy. sześć milionów po raz drugi.
I, no dziesięć. dziesięć.
dziesięć milionów po raz pierwszy. dziesięć milionów.
czternaście.
czternaście milionów po raz pierwszy.
Dwadzieścia.
dwadzieścia milionów po raz pierwszy. dwadzieścia milionów.
Dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć po raz pierwszy.
Trzydzieści.
trzydzieści po raz pierwszy. trzydzieści, czterdzieści po raz pierwszy.
czterdzieści.
czterdzieści po raz drugi.
Czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć po raz pierwszy. czterdzieści pięć po raz drugi.
Czterdzieści sześć.
Okej.
czterdzieści sześć po raz pierwszy.
Pas.
No to dobra, no to najpierw gemy.
O, tak.
Tutaj, Misiek, mogę ci powiedzieć, akurat wygrałeś trzy huge'iki, więc mogę ci już powiedzieć, jak mi zapłaciłeś.
U.
Ja już otwieram w takim razie tego boksika. I już ci mówię, jakie to huge. Jest y, Huge Nuclear Wolf. Yy, już ci daję, poczekaj, tylko wezmę. Jeszcze dwa huge. Ale ja mam polskie tłumaczenie, więc ci nie przeczytam po angielsku, bo też nie mam pokazanej całej nazwy, ale tak myślę, że za pięćdziesiąt milionów uda ci się to sprzedać, jak będziesz próbował, albo nawet za sześćdziesiąt, jak ci się uda.
No dobra, dzięki, dzięki.
Ale za sześćdziesiąt ja razy bym ci za pięćdziesiąt. Dobra, i wygrałeś trzy huge'iki, a zostało...
Dzięki, dzięki. Fajnie.
Czekaj, jeszcze zmienię tylko kolor boxa, szybko.
Z tego, jak się nie mylę, to zostało dwanaście boksów. Tak, dwanaście boksów, więc miły teraz ty wybieraj jed-, od jeden do dwunastu.
No to ja poproszę czwórkę.
Dobra, ja już wiem i... Dobra, będę miał, dawał takie jakieś pomagacze, w sensie, bo żeby nie było, że jest tylko jeden boks, yy, z tamtym, co miły dostał po raz pierwszy, czyli że kup, kupę i buta. Jest kilka takich boksów, yy, chyba cztery bodajże, jeszcze tak powiem widzom, żeby wiedzieli. I są też po prostu gorsze rzeczy, więc wam tylko powiem, żebyście nie musieli tak od razu przebijać o takie duże kwoty. Ale dobra, zaczynamy.
Okej. O kurde. Ale wyskrak. No dobra. No to pięć milionów.
No to dobra, pięć milionów po raz pierwszy,
No to dziesięć.
dziesięć milionów po raz pierwszy,
piętnaście.
piętnaście po raz pierwszy,
szesnaście.
szesnaście po raz pierwszy,
Tak?
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć po raz pierwszy, dwadzieścia pięć po raz drugi.
No dobra. Dobra, puszczam.
No i ej, czekajcie jeszcze, bo mama mnie wywołała, bo przyjdzie i ja już tylko daję.
Też tak czuję, że stracę teraz, ale kto wie.
Dobra, sorry, ale e, ten, to najpierw gemiki, a miły, <laughs> powiem ci, że masz niefarta, bo znowu to, co za pierwszym razem dostałeś.
No tak myślałem, miałem akurat mu... <laughs> Miałem już mu odpuścić po dwadzieścia pięć milionów. Chciałem tylko, żeby teraz stracił. No trudno.
Dać ci te rzeczy, <laughs> czy nie? Chcesz, czy nie?
Nie no, daj, daj.
Dobra, ale to teraz tak przyspieszyłem trochę odcinek, bo e, ten, rodzice wrócili i teraz za długo nie mogę grać, więc...
Dawaj trochę szybciej to, bo ja zaraz muszę iść na trening.
Dobra.
Dobra, dobra, sorry. No to Misiek, ty możesz już numer boksa powiedzieć.
Mm, sześć.
Dobra, to ja już sprawdzam szóstkę.
Sześć już był.
Było? O,
Był? A tak, był.
No był.
Na początku.
w sensie to możecie mówić teraz od... bo ja jakby biorę boksy i tylko usuwam, w sensie daję mniejszą ilość. Teraz możecie mówić od jeden do jedenastu chyba. Czekajcie, jeszcze sprawdzę. Raz, dwa, trzy, cztery.
Sześć.
Tak, od jeden do jedenastu, to sześć?
Sześć, sześć.
Okej.
E, dobra, no to... E, pff, pamiętajcie, co wam wcześniej mówiłem, nie musicie tak od razu dużo gemów dawać, a no zaczynamy, kto pierwszy chce.
pięć milionów.
pięć milionów.
Piętnaście.
piętnaście po raz pierwszy. piętnaście, dwadzieścia po raz pierwszy.
dwadzieścia.
dwadzieścia, dwadzieścia dwa po raz pierwszy.
Dwadzieścia dwa.
Okej, pas.
Pas?
No.
Dobra, no to Misiek dwadzieścia dwa. I Misiek, tym razem też jesteś na minus, bo e, wylosowałeś kupę i buta, już ci go daję. Tylko poproszę gemy najpierw.
Dziękuję. O, tak. Nie wysłałem. Tak.
I mogę wam powiedzieć jeszcze jeden e, jest box właśnie z kupą i z tym, więc teraz możecie już...
Nawet nie mam tego dawać.
A, dobra.
Dobra, teraz ja daję, no to ja daję dwójka.
E, dobra, ja już wiem, co w dwójce jest, tylko zedytuję sobie kolor, żebym wiedział, gdzie było to, co on wziął. I w dwójce jest taka rzecz, już wezmę, żeby nie być. I no co, moż-, możecie się przebijać.
dwadzieścia.
Dwadzieścia cztery. No, czekamy.
Dobra, jeszcze raz przepraszam, ale musiałem wytłumaczyć szybko. E, dobra, no to ja już wziąłem rzeczy i możemy się zaczynać licytować.
Dobra. No to ja daję, yy, dałem dwadzieścia milionów.
dwadzieścia milionów po raz pierwszy.
Dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa po raz pierwszy.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć po raz pierwszy. dwadzieścia pięć po raz...
Trzydzieści.
trzydzieści po raz pierwszy. trzydzieści, trzydzieści pięć po raz pierwszy.
trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć po raz drugi, czterdzieści po raz pierwszy, czterdzieści,
czterdzieści.
czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć po raz pierwszy, czterdzieści pięć po raz drugi, czterdzieści pięć i pół po raz pierwszy,
czterdzieści pięć i pół.
Nie da się, o milion się da.
a no tak, czterdzieści sześć po raz,
No to czterdzieści sześć.
czterdzieści siedem.
czterdzieści siedem po raz pierwszy, czterdzieści siedem po raz drugi, dobra i czterdzieści siedem po raz trzeci.
Pas.
No to miły. E, czterdzieści siedem milionów gemów, a ty wygrasz pięć takich huge.
O, jestem trzy miliony na plus, jej. <laughs> A dobra, na loso pójdą na live. Dobrze, nawet nie jest źle.
Dobra, i teraz chyba miły wybiera gifta, wydaje mi się. Czekajcie, tylko zmienię znowu kolor.
Nie, ja teraz, ja teraz.
Nie, nie.
A, no to przepraszam. E, dobra, no to od jeden do... do dziewięciu.
To dziewięć chyba.
No.
No to osiem.
Dobra. Ja już to biorę. I zaczyna się licytować.
No to osiem milionów.
osiem. A.
Aha.
No to dziewięć.
dziewięć milionów po raz pierwszy.
osiemnaście.
osiemnaście po raz pierwszy.
dwadzieścia dwa.
dwadzieścia dwa po raz pierwszy. dwadzieścia dwa po raz drugi.
dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć po raz pierwszy.
trzydzieści.
trzydzieści po raz pierwszy. trzydzieści po raz
trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy po raz pierwszy. trzydzieści trzy po raz czterdzieści po raz pierwszy.
czterdzieści.
czterdzieści po raz czterdzieści jeden po raz pierwszy.
czterdzieści jeden.
czterdzieści jeden po raz czterdzieści pięć po raz pierwszy.
czterdzieści pięć.
Okej, pas.
Pas.
Mhm.
Dobra, no to Misiek, wygrałeś. Jak dasz trade'a, to ci pokażę. Jajko jedno, te najnowsze, które możesz sprzedać aktualnie za sto milionów, nawet sto dwadzieścia bym powiedział, jak ci się poszczęści, więc jesteś na plus i to giga.
O. Fajnie. Fajnie, fajnie.
Na razie jedno jajko, ale jest jeszcze box, w którym jest więcej jajek.
Uuu.
Dobra.
Dobra, pozwól, że moja siostra dokończy, bo ja już muszę się śpieszyć faktycznie.
Aha, czyli że twoja siostra przychodzi.
No, Maja.
A powiedziałeś jej, co ma robić?
Dobra, ja już to zrobię. Graj dalej.
<laughs> Co tu się dzieje? Dobra, no to miły, wybierasz boksa. Od jeden do ośmiu.
E, trzy.
Dobra. No i zaczyna się licytacja.
osiem.
osiem po raz pierwszy. osiem, dwadzieścia po raz pierwszy.
dwadzieścia.
dwadzieścia po raz drugi.
dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem po raz pierwszy. dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć po raz pierwszy.
dwadzieścia dziewięć.
trzydzieści.
trzydzieści po raz pierwszy.
trzydzieści po raz drugi, trzydzieści dwa po raz pierwszy,
trzydzieści dwa.
trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy po raz pierwszy, trzydzieści trzy po raz drugi, trzydzieści sześć po raz pierwszy, trzydzieści sześć po raz,
trzydzieści sześć.
trzydzieści siedem.
trzydzieści siedem po raz pierwszy, trzydzieści siedem, czterdzieści po raz pierwszy, czterdzieści po raz drugi,
czterdzieści.
czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć po raz pierwszy, po raz drugi, no i po, no i po raz trzeci.
No kurde. Ale co? Weź Maj wytłumacz, co ma robić, bo ja
Sprzedane. Yy, a, jeszcze nie wziąłem, sorry. Ale dobra, to możesz mi dać, ja już...
A. <laughs> No bo to, to czekaj, weź tego gifta, no.
Ale ja nie robię tego.
E, dobra, już tylko biorę. Mogę powiedzieć już...
Please, niech to coś będzie.
E, to będzie ostatni słaby box właśnie, więc...
Aha. Aha. Nie, czemu ja? Czemu ja? Ja, ja trafiam najgorsze rzeczy same.
Dobra, ale pomyśl, że teraz będą już najlepsze, tylko że gemy, gemów dużo straciłeś.
No trochę. No. Ale dobra, jakoś to tam się zrobi.
E, dobra, ja już chowam boksa, tylko szybko. I teraz e, od jeden do siedem, Misiek. Misiek.
Co?
Od jeden do siedem liczba.
Nie wiem, siedem.
Dobra, czyli że Maja przyjęła stanowisko i będziecie... Maja, wiesz co robić czy nie?
No właśnie tak średnio.
O milion po prostu macie gemy przeznacz-, przeznaczone i o milion gemów się po prostu e, ten, kto da więcej, o.
A, ok.
Dobra, no to ja już wziąłem rzeczy z boksa i no to o ile kto chce zacząć.
Ja dam trzy miliony.
O, już Michał idzie.
trzy miliony po raz pierwszy, co tu się dzieje? trzy miliony po raz drugi.
Cztery. Cztery.
cztery miliony po raz pierwszy.
Cztery.
cztery miliony po raz...
trzynaście.
trzynaście milionów po raz pierwszy. Po raz drugi.
Dwadzieścia.
dwadzieścia po raz pierwszy. dwadzieścia po raz drugi.
dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy po raz pierwszy. dwadzieścia trzy po raz drugi.
Dwadzieścia pięć.
dwadzieścia pięć po raz pierwszy. dwadzieścia pięć po...
trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć po raz pierwszy. trzydzieści pięć po raz drugi.
Trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem po raz pierwszy. trzydzieści osiem po raz...
trzydzieści dziewięć.
trzydzieści dziewięć po raz pierwszy. trzydzieści dziewięć po raz drugi.
Czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć po raz pierwszy. czterdzieści, pięćdziesiąt po raz pierwszy.
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt po raz drugi.
Pięćdziesiąt dwa.
pięćdziesiąt dwa po raz pierwszy.
Pas.
No to dobra.
Ja już biorę tylko te rzeczy.
Okej.
I Misiek, wygrałeś kilka giftów plus y, rzeczy do Huge, jak mają
Ile było pięćdziesiąt dwa?
jak mają y, amulet jakiś na swoim tym, to możesz tymi rzeczami zdjąć y, rzeczy do tych Huge i piętnaście giftów.
No dobra.
To jest profit dla niego, czy nie?
Y, nie, jest na minus.
U, to by...
Jest minus o jakieś trzydzieści pięć milionów.
Sorry.
Dobra, ja tylko jeszcze szybko zmienię kolor i możemy lecieć dalej. Eee, sześć boksów, no i dawajcie. Kto teraz? Mi chyba Misiek.
Yy, ja.
A, sorry, myli mi się.
Trzy. A.
Dobra, no to
Mhm.
Pięć.
wybieraj. Dobra. E, ja już wiem, co w tym jest i możemy zacząć się przebijać.
No to daję trzy miliony.
trzy miliony po raz pierwszy. trzy miliony, pięć milionów po raz pierwszy.
No to ja pięć.
pięć milionów, trzynaście po raz pierwszy.
trzynaście.
trzynaście po raz, dwadzieścia po raz pierwszy.
Dwadzieścia.
dwadzieścia trzy.
dwadzieścia trzy po raz pierwszy. dwadzieścia trzy po, dwadzieścia pięć po raz pierwszy.
Dwadzieścia pięć.
trzydzieści trzy.
trzydzieści trzy po raz pierwszy. trzydzieści trzy po raz drugi.
Trzydzieści pięć.
trzydzieści pięć po raz pierwszy. trzydzieści pięć po raz drugi.
trzydzieści osiem.
trzydzieści osiem po raz pierwszy. trzydzieści, trzydzieści dziewięć po raz pierwszy.
Trzydzieści, trzydzieści dziewięć.
czterdzieści trzy.
czterdzieści trzy po raz pierwszy.
Czterdzieści cztery.
czterdzieści cztery po raz pierwszy. cztery, no i dobra.
Pas.
Yy, czterdzieści cztery chyba, z tego co się nie mylę, nie mylę, to Misiek możesz dać, ja już naszykuję te rzeczy. Oj, poczekaj, nie wyjąłem ich, sorry. No to wygrałeś dwadzieścia giftów plus y, wszystkie, jakie miałem w E Q amulety, te co wcześniej ci mówiłem, że możesz tamtymi je zdejmować, a zaraz ci powiem, jaka to będzie łączna wartość, tylko wszystkie amulety dam.
Mhm.
No i trzy miliony za czterdzieści cztery miliony. Tutaj nie było jakiejś też dobrej rzeczy, ale, ale <laughs> tak wylicytowałeś. I z tego co pamiętam zostało teraz... Tak, zostało pięć.
Teraz ja?
Tak, i teraz ty, od jeden do pięciu.
Trzy.
Dobra, i możecie się już y, ten...
Dwie sekundy mi daj Z W.
A, <laughs> dwie sekundy jest dwóch.
No ja też tak jakbym muszę już iść.
Dobra, to może zrobimy part dwa tego odcinka po prostu.
No można zrobić, bo już muszę iść.
Dobra, no to na razie. Widzimy się w drugim odcinku.
Siema.
Na razie. Pozdrawiam wszystkich. Pa.
Już, już jestem.